Cześć, ja jestem Max, to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Tym razem będziemy dalej przepalać i tworzyć surowce. Sam tworzyć surowce, no. Może coś z nich zrobimy. Myślę, że zrobić te spodnie, no nie, te spodnie i buty, czyli połowę jakby uzbrojenia i tyle. Mamy tu nasz piec, a i będziemy jeszcze przepalać nasze, no, jedzenie, które jest nawet sporo, chociaż mamy też trochę żelaza, to nie wiem, dajmy ten jeden węgielek. Że mamy 30 węgla, to myślę, że warto 5 sztuk drewna, czy tam desę przeznaczyć na deski. O, 23, dużo to nie jest, no ale trochę tak, trochę jest. A trzeba będzie zjeść coś. Coś jednego. No i tyle. Jedzenie nam to przyda. To tak samo jak te pochodnie i kilof mam żelazny. Przyda na przykład na diamenty. Może w tym odcinku udamy się na diamenty, co trochę bym zwątpił, ale kto wie. Tu się nam zaraz skończy przepalać. I damy tu, nie wiem, trochę jakiegoś jedzenia. To, co mamy do przepalenia i chyba, że zabijemy coś jeszcze. Ech. Tu się przepalaj. Ja ciebie dam tu. 23. Tyle samo drewna i tyle samo żelaza. 6 emeraldów. Trochę zbroi. Chociaż zbroję najmniej się obawiam. Chociaż umiem zrobić na przykład miecz i spodnie oraz buty. Ile to da? Weźmy, spójrzmy na crafting. Tylko jedno mięso się przepaliło. Słabiutko. Chyba robi się noc. Tak, robi się noc. Ale to sprawdźmy szybko te... O, gdzie one są? Weźmy je. Chodźcie, tu ma 23 żelaza. I sprawdźmy. Na przykład zacznijmy od spodni. Tu już będą jedne. Wygląda na to, jakby stoczyło mi na jakieś 3 spodnie. A, to dobrze. A, no to możemy zaszaleć. <laughs> Co nie? Weźmy. Potrzebne są spodnie, czy co? Spodnie i buty oraz ewentualnie miecz. Ale mieczem się najmniej martwię, więc zajmiemy się spodnie oraz buty.
Spodnie oraz buty. Raz. I o, tyle nam wystarczy. Reszta przyda się na coś innego. Chyba na tarczę. Więc weźmy. O, schowajmy. Gdzie są? A są buty. I tyle. Czym? Dobra, nam się dwa przydadzą te rzeczy na przykład miecz. Ale to miecz to najwyżej na później się przyda. Jeden mieczyk. I teraz będzie po trzy. I teraz zrobimy tarczę. Się robiło, że tak. Tak. Tarcza się nam jedna tylko przyda. Po co nam więcej tarcz? O, raz. Jeszcze nam... Czy w takim razie, czy będziemy iść do Netheru? Nie wiem. Naszym głównym celem jest znalezienie diamentów i pokonanie smoka i w zasadzie to tyle. Więc może warto iść w ten kierunek, chociaż żelazo nam się przyda. Nie wiem. Może pójdźmy do Netheru na wszelki wypadek. Coś się tam poszuka, sprawdzi. No i tyle. Zróbmy sobie jedną sztukę patyków. Mamy tam mieczyk. Najwyżej żelazny miecz się przyda na lepszych przeciwników, jakich są podejrzewam na Netherze. No i tyle. Dobra, przypalmy je. Te nasze jedzonka. Szczególnie te ziemniaki. Nie wiem, ile te... 9 żelaza. A tu jest tylko 9 żelaza. Aha. No właśnie. To trochę biednie, chociaż mam tarczę. Jak w niej będzie bohater wyglądać? Czy można się nim bronić? Nie. Ale wygląda to tak. Czyli iść z takim potworem, czyli wejść tu kiedyś z potworem będzie nawet fajnie. Wygląda to mniej więcej tak. Dobra, zostawmy naszą tarczę, później się ją wykorzysta, ale zostawmy ją. Tylko jak nie, bronić się chyba w tej grze nie da. Szkoda. Dobra, przypalmy nasze ziemniaki, chociaż ziemniaki najmniej dla mnie są cenne. To nie wiem co. Weźmy. Ja bym wolał wykorzystać je, wziąłbym tylko jeden węgiel.
Albo przynajmniej z 5. Na razie wykorzystam jeden bądź maksymalnie dwa węgle. O, resztę możemy sobie odstawić. Nie tak. Aha. Dwa węgle dadzą. Na przykład na przepalenie tych oto ziemniaków. 16, no to myślę, że dwa na styk będą węgle przydatne. To idziemy dalej kopać. Tylko co jeśli nam się skończą? Nie, no jak miałoby nam się skończyć? Mamy trochę desek. Też moglibyśmy zrobić jeszcze trochę pochodni. Pójdźmy więc do kopalni. I tyle, może spotkamy jakiegoś potwora. Może. Może też fajnie by było w zasadzie. Ale też częściowo bym nie chciał. W każdym bądź razie skopmy więcej. Gdzie to było? Gdzie było te... Ten cały surow. To już byliśmy. Gdzie ja kopałem te... Ja ci już nie wiem. Gdzie ja kopałem te swoje kamień? A tu. Znaczy kamienie, no. Chodziło mi o węgiel. Kamienie. Trochę złe słowo, ale... No ale pomyłka. Myślę, że warto wydobyć ten węgiel na wszelki wypadek, na później, żeby nie iść po kopalniach. Zresztą i tak będziemy w kopalni szukając diamentów. No i tyle. Dobra, wykopmy to. Zawsze to jeden kamień będzie przydatny. Zawsze to jeden kamień więcej. <laughs> Tylko dlaczego? Nie wiem, najwyżej na jakieś przedmioty. A, jest nasze żelazo. Kolejne żelazo. Ma tylko co prawda mamy już takie rzeczy jak takie potrzebne rzeczy. To będzie najwyżej jak nam się skończą, no to szczególnie narzędzia, one się najszybciej kończą i tyle. To chyba najgorzej jest wtedy. <coughs> O, przepraszam. Tymczasem człowiek tam kichnie, ale to tam Tak jakby przez przypadek. Dobra, w każdym bądź razie mamy tu jakieś... A, jeszcze jest węgiel. No, tak sobie myślę, że jak znajdę jeszcze kiedyś węgiel, to myślę, że nie będzie trzeba zbierać ich, bo po co, jak mamy węgla już na potęgę. Więc po co nam więcej? Ile mamy węgla? 40! Ło! To sporo. Ty się zniszcz. Okej, jeszcze tam coś jest? W tej ciemności słabo widać. A tu jest. Nie tym. <laughs> Już bym chciał kopać pochodnią, ale by było śmiesznie. Okej, tyle wystarczy. 4 pochodnie to trochę malutko. Jeżeli będziemy na jakiejś wyprawie, może nam to nie wystarczyć, albo przynajmniej może być po prostu pochodni za mało. Dobra, w takim razie... Ja bym ten węgiel, ja bym te kamienie tu skopał. Tak, żeby mieć ich więcej. Już myślałem, że tu coś jest, ale nie. Coś mi się tylko przewidziało. Może i dobrze. Nie chciałbym na przykład spotkać rybika cukrowego. Aha, to nie to przejście. Ale tam jest woda, chociaż że gdybyśmy na przykład wybrali się na wyprawę, chociaż i tak bym najwolał lepiej stać przy tym domku swoim. Ale co nie oznacza, że wybierzemy się na wyprawę. Może w kolejnym odcinku lub nawet jeszcze w tym zaczniemy budować komin, bo chciałbym, żeby po prostu mieć taką wieżyczkę i po prostu mieć komin. Komin, żeby widzieć na przykład coś z daleka, żeby na przykład... O, jak fajnie wygląda upieczony ziemniak. Jak bułka, w której jest ser. No to naprawdę wygląda jak bułka z serem. Bułka z serem. Okej, mamy 43 węgla. Sporo. Bo jeśli to się zużyje, węgiel na 8 ziemniaków, no to przynajmniej będzie... W sumie będziemy mieli bardzo dużo jedzenia. Myślę, że na komin będzie potrzebna duża ilość ziemi. Tylko z czego ją zbudować? Wydaje mi się, że nie będzie mi potrzebny... Chociaż nie wiem, ile jest żelaza. Żelaza dzisiaj zdobyłem, na razie zdobyłem 6 sztuk. Tu jest ich 9. To jest 15. Czy warto robić żelazne drzwi? Ale co, to będzie forteca? Nie, ale może kiedyś zrobi się fortecę.
Może. Dobra, przepalajcie się. Może coś schować tu do środka. No cenne są tutaj rzeczy, ale linka to się nazywa postronek. Ojejku, jaka dziwna nazwa. Po co mi zgniłe mięcho i po co mi ta skóra? Mam bardzo dużo jedzenia, a nawet po co mi andezyt, chyba że na przedmioty. Jest tu bardzo dużo jedzenia. Siekierka niepotrzebna. Sadzonki niepotrzebne. Miecz może na później. Ciebie na później? Tak, na później. Surowce też się przydadzą na później. Więc tego jest dużo. O, ziemniaki się przepaliły. Czy brać więcej jedzenia? Nie wiem. Przepalałbym więcej jedzenia, tak żeby na przykład przepalę te dwa mięsa i ten mięsa i przepalę potem cztery jedzenia. Też to zmarnuję wtedy dwa węgle, ale co z tego. Więc dobra, przepalmy je. Albo nie, najpierw ciebie. Czy się jeden węgiel wystarczy. Więc tak w sumie trochę powoli podsumowując film. Nie to, że jest jakiś krótki, ale podobnie trwają te moje odcinki jak czyli około trwają 15 minut. No to i taka ładna długość. Są prawda odcinki dłuższe, ale po co nam takie długie odcinki? Więc mam nadzieję, że się filmik spodobał. Dzisiaj było fajnie, bo byliśmy w kopalni, przypaliliśmy trochę jedzenia, zdobyliśmy trochę surowców, wszystko po trochu. Także mam nadzieję, że się film spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba, napiszcie komentarz, jak wam się ten film spodobał. Także siemanko, cześć, papa. Dzisiaj będą kolejne filmy 3 w jednym dzień, także siemanko, cześć, papa, miłych wakacji i miłego dnia. Także siemanko, cześć, papa.